Bracia i siostry, dzisiejsza niedziela mówi nam, że Bóg patrzy inaczej niż człowiek. Mówi o tym pierwsze czytanie. Bóg patrzy głębiej, bo patrzy w serce. I dzisiejsza Ewangelia ukazuje nam człowieka chorego, ślepego od urodzenia. Jezus go zauważa, pokazuje uczniom, a uczniowie pytają: Panie, kto zgrzeszył? On czy jego rodzice? A Pan Jezus odpowiada: ani on, ani jego rodzice. Ale jest to znak, który objawi sprawy Boże. W nim objawią się sprawy Boże. Nie jest prawdą, że cierpienie jest skutkiem grzechu popełnionego przez osobę czy kogoś bliskiego z krewnych czy rodziców. Ale to cierpienie jest znakiem, gdzie Bóg objawi swoją moc. Jezus Chrystus okazuje moc. Stanął, splunął na ziemię, zrobił błoto, pomazał mu oczy i powiedział: idź teraz, obmyj się w sadzawce Siloe. I ślepiec po omacku szedł i obmył się i po raz pierwszy zobaczył piękny świat. Wiara w moc Jezusa. Kim jest dla mnie Jezus, mój Zbawiciel i Pan? Jak zareagowali sąsiedzi? A mówili, przecież to żebrak. Wspieramy go nieraz daniną. Czyż to nie ten? Inni mówili, nie, to jest tylko do niego podobny. I zaczęło się, zaczęły się dyskusje, czy to ten, czy nie ten. Była więc reakcja sąsiadów. I dalej faryzeusze.
Jak reagują? Pytają go, kto ci przywrócił wzrok? Człowiek, którego nazywają Jezusem. Jak to zrobił? Splunął na ziemię, zrobił błoto, położył na oczy i mówi: idź, obmyj się. I obmyłem się i widzę. I powstał rozłam. Czy Jezus jest Bogiem, Mesjaszem, czy nie? Dyskusja, ale nie uznali Jezusa, Jego bóstwa, Jego mocy. I wyrzucili tego człowieka, wykluczyli go ze wspólnoty, synagogi. Oni nie umieli dostrzec dobra, jakie Pan Bóg uczynił, że Jezus otworzył mu oczy i widzi i cieszy się. Oni nie umią się cieszyć z tego dobra okazanego przez Jezusa. Oni są zaślepieni. Widzą tylko swój świat. Wyrzucają go. Nie tylko nie widzą dobra, ale pogardzają człowiekiem. Wyrzucają człowieka ze swojej społeczności. Taka reakcja. I są jeszcze rodzice, którzy na pewno się ucieszyli, kiedy poczęło się dziecko, którzy czekali z radością na urodzenie, ale gdy urodziło się ślepe, na pewno mieli ból w sercu. Ale chyba też mieli miłość, bo nie zabili go. Wychowywali, ubierali, uczyli chodzić, mógł się poruszać, mógł iść ku drodze, usiąść, żebrać, zarobił nawet na siebie. Może. A więc otoczyli go troską i prawdziwą miłością. Zaakceptowali to dziecko ślepe. Ale gdy teraz został uzdrowiony, pytają faryzeusze, to wasz syn? Tak. Mówicie, że ślepy się urodził? Tak. Kto mu przywrócił wzrok? Nie chcieli, żeby ich wykluczyli ze wspólnoty żydowskiej. Pytajcie go, on ma swoje lata, niech wam powie. My nie wiemy.
Przestraszyli się. Nie uwierzyli w Jezusa. Pozostali razem z faryzeuszami. A Jezus spotkał go i mówi: wyrzucili cię? Tak, precz. I zapytał go: czy wierzysz w Syna Człowieczego? A ślepiec, który przejrzał, mówi: a któż to jest, Panie, abym uwierzył? Jest nim ten, którego widzisz i który mówi do ciebie. I on zaś odpowiedział: wierzę, Panie. I upadł i oddał mu pokłon. Uznał w Jezusie swego Boga, Zbawiciela, Mesjasza. Bracia i siostry, drugi cud. Pierwszy cud, jaki Jezus uczynił, że mu przywrócił wzrok. Zobaczył światłość. I on poszedł za tą światłością, bo Jezus mu powiedział: idź. I poszedł, obmył się. Cud fizyczny, przywrócenie wzroku, stworzenie wzroku. A drugi cud to jest to, że ujrzał w Jezusie swego Zbawiciela, Mesjasza. Uwierzył. To jest dar wiary. Faryzeusze mieli fizyczny wzrok, ale nie umieli dostrzec dobra i cieszyć się, że ten człowiek został uzdrowiony i może się cieszyć w tym świecie, tak jak każdy człowiek. Mieli wzrok fizyczny, ale nie mieli Bożego wzroku. Dlatego wyrzucili go ze swojej wspólnoty, potępili, obelgami obłożyli. Tak lubią ludzie, którzy nie widzą, którzy nie patrzą oczyma Chrystusa, którzy nie patrzą sercem, czyli głębiej, jak Jezus patrzy. Chociaż nie prosił go, aby mu przywrócił wzrok, ale Jezus sam zatrzymał się. I może pomyślisz, jak dzisiaj lekarz, nie jeden uczony profesor, to niehigieniczne splunąć i błotem umazać oczy, jakie to wstrętne.
Tak, dla małej wiary, ale dla mnie to jest piękne, bo nawiązanie do Stwórcy. Stwórca stworzył z mułu, z ziemi człowieka i dał mu dech życia, i wzrok, i serce, i ciało, i duszę. To jest symbol, który trzeba umieć czytać. Bracia i siostry, i jaki wniosek dla nas, abyśmy nie byli jak faryzeusze tymi ślepcami, którzy nie dostrzegają światła wiary Bożej, nie dostrzegają Jezusa, który nazywa się światłością i chce nas przeprowadzić przez te smutki, zarazy, plagi egipskie i te współczesne korony. Chce nas przeprowadzić do życia wiecznego, do szczęścia, abyśmy mieli udział razem z Maryją i świętymi w niebie. Dlatego, Panie, otwórz moje oczy, kiedy pycha, chciwość, zazdrość, nieczystość, nieumiarkowanie w jedzeniu, piciu, gniew i lenistwo zamykają mi oczy. Panie, Twój wzrok, Twoja moc, Twoja miłość to treść mego życia. Po co człowiek żyje? Po co otworzyłeś oczy ślepemu? Czy tylko by się cieszył światem, rodzicami i przyjaciółmi? Nie. By zobaczył Ciebie, by pokochał Ciebie, by dla Ciebie żył, by wyznał wiarę w Ciebie i szedł za Twoim słowem, otrzymując życie wieczne. I ja też dostałem te dary. Ale czy dziękuję Bogu? Kiedy patrzę na ślepca, to wiem, jaki to wielki dar. A tak mało dziękuję za ten dar. A mam jeszcze inne dary. Tym darem jest Słowo Boże. Czy dziękuję za to, że Bóg mówi mi, jak mam żyć? Nie według swojej widzimisię, swoich planów ludzkich, robionych w strachu przed epidemią czy innych, ale planów zgodnych z wolą Bożą. Jezus mówi, jak żyć, dlatego przychodzę i słucham Jego świętej Ewangelii. Czy zachowuję się tak jak ci sąsiedzi?
Czy jak faryzeusze odrzucam dobro i pozostaję w ślepocie? Czy idę tak jak uzdrowiony ślepiec, ciesząc się z każdego daru, i tego fizycznego, i tego duchowego? Miałem takiego es em esa na WhatsAppie, opowiadanie pewno budujące jak dawniej, było ich wiele. Jechał tramwaj, ojciec z dzieckiem, usiadł sobie i wszedł młodzieniec, otworzył pismo, posłuchajcie, co Jezus chce wam powiedzieć. I ten ojciec zrugał go, milcz. Za chwilę ten chłopiec znowu otwiera pismo, słuchajcie, co Jezus ma wam do powiedzenia. Milcz, powiedziałem ci. A po pewnym czasie po raz trzeci chłopiec bierze, otwiera pismo, posłuchajcie, co Pan Jezus chce nam dzisiaj powiedzieć. Zaraz ci dam. Wstał i chciał mu wymierzyć karę, aby więcej nie przemawiał. I wtedy usłyszał głos dziecka. Tatusiu, nie bij go. Obejrzał się, zobaczył, to jego córka, niemowa od urodzenia. Mała córeczka przemówiła. Tak, bracia i siostry. Pismo Święte ma prawdziwą moc, bo jest Słowo Boże zawarte. Musimy szanować Pismo Święte, ale musimy go czytać i żyć Pismem Świętym, nie będąc ślepcami więcej i dłużej. I po to może jest ten znak epidemii koronawirus, abyśmy wreszcie przejrzeli i zaczęli żyć po Bożemu. Abyśmy przestali być już poganami czy faryzeuszami, mając ślepia zamknięte. Otwórzmy je, jak ten bohater dzisiejszej Ewangelii. I otwórzmy nasze serce, abyśmy umieli pomagać, wspierać się nawzajem, podążając za tą jedyną światłością, którą jest Jezus Pan, mój Zbawiciel. Amen.